Nadia, co tobie to? Nadia? O, patrz, ten głupia wypluła. Co ona robi? Zostaw to. Najpierw mi wszystkie klocki, a teraz będziesz się za następne brał. Tomasz! Obrzygańcu jeden.
Tutaj właśnie widać, jak odchyla. To nie. On cały czas krzyczy. Cały czas krzyczał mamo. A jedna powiedziała, mamy nie ma.
Odsłuchałam nagrań głosowych, gdzie do dzieci jest mówione po nazwisku, czyli nie będziesz tego żarł, co ty sobie ze mną, co ty sobie myślisz, nie będziesz sobie ze mną pogrywał, co za zbóje, zostaw tą szynkę, bo ma tydzień, nie dawaj im szynki, bo by zeżarli tylko całą szynkę, chleba im daj. W czasie tych nagrań jest płacz dzieci okropny. Dowiedziałam się także od jednej z pań, z opiekunek, że Zoja leżała w bujaczku w tak zwanym kantorku. Była rozmowa o drugim niepełnosprawnym dziecku. Było powiedziane, że gdyby, jedna z opiekunek powiedziała, że gdyby mi się takie dziecko urodziło, to bym je udusiła. A druga powiedziała, to ja ci pokażę, jak to się robi. I żeby to wyglądało na śmierć łóżeczkową i zakryła Zoi twarz kocem.
Spróbuj nie spać. Alicja, połóż się, migaj. Ty migaj. Kładź się, bo ci zaraz zabiorę tego psa. A ty masz nawet nie oddychać, bo cię budzę potem na podwieczorek. A nie będziesz darła ryja cały czas. Jeszcze mi się coś nie basi. A jak masz wstawać, to chcesz spać. Tu. Tu. Zuzanna, przykryj głowę.
Moja Nadia w domu był czas, że sama, jak wkładaliśmy ją do łóżeczka, nakrywała się cała. Wszystkie lalki, wszystkie misie, jak bawi się, jak usypia, to przykrywa całe.
Więc skąd to się wzięło? No teraz już wiemy skąd. Bo gdyby nie te nagrania, gdyby nie te dwie opiekunki, to nie wiedziałybyśmy nic i w końcu mogłoby tam dojść do jakiejś tragedii. Któreś dziecko naprawdę mogłoby tam zginąć.
Dlaczego pani zdecydowała się nagrywać sposób, w jaki zachowują się opiekunki wobec dzieci?
Obawiałam się, że jeżeli się coś stanie któremuś z dzieci, a stanie się na pewno wcześniej czy później, to siłą rzeczy po prostu zostanie to zrzucone na mnie.
Dzień dobry, ja do pani Adriany. Czy pan mógłby mi podać do domofonu swoją mamę? Mamę.
Siadaj już normalnie na tym, a nie siedziała na samym środku. Ty za co że wyłazisz na to? Zaraz. Masz jeść chleb. Otwieraj japę.